Witam wszystkich bardzo serdecznie, a wręcz bardzo cieplutko, w przeciwieństwie do tego, co mamy na podwórku. W sumie możecie napisać, czy zima też tak was zaskoczyła jak mnie, bo ja to dzisiaj wstaję rano i takie, o, ile śniegu, o, jak zimno i... No szczerze wam powiem, że ta zima jak było się mniejszym bardziej oddawała, ale powiedzmy, że jest okej. I co, zostawcie hashtag nowy nabytek pod filmem, a ja wam przypnę serduszko. I troszkę mnie nie było, ale o tym pogadamy już w trakcie odcinka. Jak w sumie zazwyczaj, <laughs> bo te odcinki no, są dość rzadko teraz. A to jest nowy nabytek, jest to Fiat Store, chyba to się Store czyta, nie jestem pewny tego, 502 wraz z talerzówką 2,5 metra. Odkupuję tutaj od gospodarza, od Hyńka, za 15 tysięcy cały zestaw. Nie wiem ile dokładnie za ciągnik, ile dokładnie za talerzówkę, po prostu mówię, że ja biorę i to i to i za 15 było dobra, bierz. No i teraz trochę mamy problem, bo na koncie zostało mi około 150 zł, co nie? Więc no na flaszkę i na jedzenie do końca miesiąca może starczy. Ale trzeba będzie coś pokminić nad jakimiś usługami czy coś, żeby sobie chociaż na te właśnie jedzenie odrobić. No i tak w sumie miałem szukać jakiejś 60, 255 albo coś tego rodzaju, ale że się okazało, że tutaj Fiata ma chłop na sprzedanie i bardzo blisko mnie. Mówię, zaryzykuję. Szczerze, w cenie w sumie 60 ten ciągnik kupiłem mniej więcej. A myślę, że no nie zawiodę się. Mocą on jest praktycznie taki sam jak 60. On ma tam, ten ma 50 koni, a 60 ma 52 albo też 50, dokładnie już nie pamiętam. Więc to wyjdzie 1 do 1 praktycznie. A od razu wziąłem sobie talerzówkę, od razu sobie ją dzisiaj przetestujemy, nawet na gospodarstwo nie zjeżdżam, tylko jedziemy od razu na pole. Przetestuję sobie ten ciągnik. Co prawda już tam jakąś jazdę próbną miałem, no wiadomo, nie kupuje się kota w worku. Dobra, opuszczamy sobie talerzówkę. I ogień. Wam powiem, że coś mi delikatnie przycina, nie wiem czemu. Wcześniej jakoś przez to nagrywanie, no ale jakoś już sobie poradzę. Chcę koniecznie dla was ten odcinek wrócić w poniedziałek. Bo dawno tych filmów nie było. A tak się motywowałem, motywowałem, żeby ten odcinek nagrać i w końcu się zmotywowałem, usiadłem dzisiaj, mówię nie, nagrywam. Będę sobie oglądał później coś, to tu się będzie renderowało. Zawsze to te 20 minut do godziny, no plus miniaturka, plus ten, no dobra, 40 minut i ten odcinek będzie jutro dla was. A chcę powoli tą aktywność wzbudzić, bo zawsze te świąteczne odcinki mi się giga fajnie nagrywa, jakoś nie wiem, czuję ten vibe w farmingu tego odśnieżania i w ogóle jak jest w rzeczywistości oczywiście też śnieg. I wtedy człowiek jakoś tak fajnie czuje.
Tak jak w tamtym odcinku, jak w tamtym roku. Przy tych odcinków zimowych było kilka. Albo 2 lata temu odśnieżanie bizonem to też był chyba specjal nagrywany w Wigilię wtedy. Stwierdziłem, że ja zrobię na śmiesznie, ja sobie będę odśnieżał bizonem. O, wtedy w dzień chyba Wigilii nawet się śpieszyłem, żeby go wyrenderować i wrzucić, bo nie spędzałem Wigilii w domu, tylko tam u rodziny. I wtedy giga szybko, co nie, bo jeszcze prawka nie miałem ja, tylko od rodziców byłem zależny i... Piękne czasy w sumie. Tak teraz mnie na te wspominki wzięło. Wiem, że się powinno podnosić, ale to tam już mniejsza. Chociaż nie będę teraz podnosił, bo mnie w komentarzach będziecie hejtować, że nie umiem talerzować. Piękne czasy w sumie, jak się zaczynało z tym farmingiem, człowiek tyle chciał, ja całe życie jak mówiłem, że jak się nauczę robić mody, to będę robił o wszystko, jak ja chcę robić mody, a teraz jak już mniej więcej umiem robić, to mi się nie chce. I no, jak to ktoś kiedyś mądrze powiedział, fajnie jest gonić króliczka, bo jak już go złapiesz, to nie masz co w życiu robić. I tak trochę jest właśnie z mojej strony ze wszystkim teraz ostatnio. Jakby nie mam pasji do tego wszystkiego też. Nie widzę już postępów na tym moim YouTubie, co mnie bardzo boli, że wiecie, że to wszystko się zatrzymało praktycznie. Wyświetlenia wręcz spadły. Jest to takie no dość przykre dla mnie. Bo jednak człowiek chciałby się O! Patrz ta, nie podjedzie, podjedzie. Człowiek by się chciał rozwijać, a tu klapa. A tu się człowiek zawija w sumie na tym YouTubie. Dlatego myślę, że jeszcze dam sobie z pół roku. Jeżeli na YouTubie mi nie wyjdzie, no to już się tak chyba <laughs> oficjalnie pożegnamy na jakiś czas. Bo serio po prostu nie daje mi to takiego fanu jak kiedyś, szczególnie, że no nie ma to takiego fajnego odbioru. Nie zadowala mnie, nie satysfakcjonuje mnie. A wręcz przeciwnie, jak widzicie po kilku dniach, że dopiero ten film ma te 1000 wyświetleń, a kiedyś ja robiłem po kilkanaście koła, albo po kilka, już tak jak było te 4-5, to już człowiek zadowolony chodził. Jak tutaj film robi 1000, tak i lajki też nie oddają w ogóle, to tak, no nie jest za fajnie, co nie? Też dlatego tej motywacji nie miałem, ale zobaczymy, może się teraz przekuję, że jakoś tą motywację znajdę, przynajmniej żeby przez te święta przenagrywać. Teraz przez ten miesiąc, może do stycznia. Bo też na wiosnę egzaminy mam zawodowe, więc też na pewno tego YouTube'a tyle nie będzie. <laughs> Jednak chciałbym je zdać, mimo wszystko. Teraz się cofać w czwartej klasie 2 lata kiblować, to tak średnio bym rzekł, tak średnio. Ogólnie dziś zrobimy trochę krótszy odcinek pewnie. Muszę się znowu w te gadanie wprawić. Muszę tu sobie kogoś wziąć na ten odcinek. Teraz już 2 ciągniki są, więc fajne akcje mógłbym tu porobić.
Może zaproszę kogoś. W sumie. Jeżeli macie jakieś propozycje, kogo mógłbym tutaj wziąć? Tylko wiecie, piszcie tak z umiarem, co nie? Bo jak ktoś napisze, że weź, nie wiem, Mafię Sole zaproś, no to raczej wątpię, żeby oni mi odpisali. Ale muzyk ktoś ma. Wiksa tam leciała w Passacie, panie. Ile mamy? O, dopiero 6 minut. <laughs> Także jeszcze jednak nie, jeszcze nie kończymy. Jeszcze pojedziemy sobie na drugie pole. Najgorzej chyba nagrać te pierwsze 3-4 odcinki, żeby się właśnie wdrążyć w takie gadanie samemu ze sobą w sumie. I możecie zadawać pytania pod filmem. Ja wam na pewno podpowiadam w następnym odcinku. O, w sumie właśnie, będziemy sobie odpowiadać na komentarze. Jakieś pytanka, jakieś tematy do pogadania, nie muszą być konkretnie pytania, co nie jakiś temat, o którym byście chcieli pogadać. Tak, żeby tutaj można było sobie o czymś właśnie porozmawiać. Bo już ja też jakoś tak nie jestem tyle kreatywny, żeby wymyślać te tematy. No tak mówię, ciężki okres teraz jest, jesień, taka jesienna handra mnie dopada. I nie ma motywacji do niczego, człowiek to najchętniej to by w łóżku leżał. Z 24/7. Ale no tak nie da się, nie można tak żyć, bo człowiek się doprowadza psychicznie do złego stanu, jak cały czas w łóżku. Dlatego ja muszę się zmotywować, żeby dla was nagrywać. <laughs> Ale też kończą mi się praktyki, więc będę musiał niedługo do szkoły wrócić. To będzie dopiero i imba. Jak mi się nie chce. Dobrze, że tylko na kilka dni i znowu wolne. W postaci świąt. Potem Sylwester i cały rok poszedł. Nie wiem, nie czuję tego roku, co nie w ogóle. Jakby tak mi szybko minął. Ja mam ten widok, jak rok temu stoję w Sylwestra z kolego i on do mnie, dobra, minutę po północy, dobra, już fajerwerki poleciały, chodź na kieliszka, co nie? Ostatnio na snapie mi przypomnienie przyszło. A za miesiąc będzie znowu to samo, co nie? Znowu kolejny rok. Znowu te postanowienia, które się <laughs> nigdy w sumie nie spełniają i w ogóle. A, dziwne skminy dzisiaj mam, przepraszam widzowie. No ale czasami tak trzeba. W sumie też w tym roku u mnie ze znajomymi tak wyszło, że się pokłócili. Mamy dwa oddzielne Sylwestra. Kurw, przywaliłby we mnie w nowy ciągnik. Dwa oddzielne Sylwestra są zrobione, a ja nie wiem, na który iść. I trochę przypał, jak się zdenerwuję, to pójdę, nie wiem, gdzieś na Sylwestra z Andrzejem Dudą czy coś. Nie no, żartuję. O, jeszcze bym ten... Jeszcze bym taki, wiecie, al dente poszedł do Dudy, no Duduś siema, kurwa. <laughs> Dobra, jedziemy sobie jeszcze na to następne pole. Podtalerzujemy.
I która jest godzina? Nagrywam to o 19:40, więc no na 20:30 pewnie już będę miał wszystko ogarnięte i się będzie wrzucał. Przynajmniej taką mam nadzieję, że nic mnie nie zawiedzie. Myślałem, że policja to krowa muczy. Dobra, zajedziemy sobie tutaj. Tutaj zostało mi trochę wapna w wapniarce, to sobie to przywiozłem. Przejechałem to, co tam było. No ale niestety na całe pole to nie starczyło. O Jezu, sorry. Za rok się przywiezie całe. Tutaj ogarnię. A tutaj też tylko zacznę chwilę. Ale ogólnie ciągniczek myślę, że fajnie się będzie wpasowywał. Po prostu nie chciałem za każdym razem znowu to samo, to 60 i 60 i 60 i co seria to 60, 60. Tu będzie coś innego. Na pewno też do Ursusów wrócimy prędzej czy później. Ale na razie fajnie, żeby tutaj Fiat był. Tak troszkę odmienny. A tak mi się idealnie wpasował moto, że to szok. Więc fajnie też wygląda według mnie. A i wtedy Władimir by poszedł do tura, tylko czekamy na aktualizację od Kasztana. A ten by był takim głównym koniem pociągowym na razie. Już jest jednak trochę większy, już jednak sobie poradziłby. Tylko trochę dymi, to mnie niepokoi, żeby nie było zaraz remontu silnika. Albo żeby tego uszczelki spod głowicy nie wydmuchało. Dobra. Luksusowo. Tutaj mogę sobie w sumie jeździć dookoła. Bardziej to będzie wyglądać. Tamte pole było takie dziwne i tam i tak jakoś dziwnie by to powychodziło, a tutaj jak jest takie, to lepiej właśnie sobie dookoła. Teoretycznie... Czekajcie, czy ja teraz dobrze robię? No mogłoby być i tak. Jak się tam dookoła jeździ, to nie ten. Bo teoretycznie na tamtym polu źle jeździłem, bo talerze na siebie cały czas narzucały, ale to tam mniejsza o to. Ja to w tym roku, jak talerzowałem u siebie w rzeczywistości, to tak twarda ziemia była, że to talerzowanie nic nie dawało, nie? Ale na przykład nie sieliśmy poplonów, tylko po bizonie po prostu. I tam, gdzie było przetalerzowane dwa razy, gdzieś wiecie, od miedzy na środku, czy coś, czy nawet gdzieś na siebie naszły ślady, to tam zboże takie, te poplon, co nie, po bizonie, to taki do, no, do pół kolana, nie? Urósł przed tym, jak to zaoraliśmy. A tam, gdzie było raz potalerzowane, to normalnie się odznaczało, że no jest po prostu, że po prostu tego zboża praktycznie nie ma, co nie jest tam, nie wiem, ma 10 centymetrów. A tutaj to takie walne, no tak jak mówię, no może nawet więcej jak pół kolana, no to gdzieś do kolana było, gdzie nigdzie. Tylko też bierzcie pod uwagę to, że ja w miarę wysoki <laughs> jestem. To i te kolana w miarę wysoko mam.
O. No i co? Chyba się będę z wami powoli żegnał. Jeszcze tu muszę miniaturkę zrobić. Dzisiaj taki odcinek bardziej rozgadany, ale dziwnie rozgadany, co nie? Tak w jakieś dziwne rozkminy mi weszły, ale to czasami trzeba i tak. I polecam subskrybować, lajkować tutaj mojego YouTubka, bo też tak myślę, że może na społeczności będę jakichś widzów tutaj brał do odcinków. Zobaczymy. Co, ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć i łapa. Elo.